Siema, Park Wodny Redzikowo. Przed nami 28. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i naprawdę ogromnie cieszymy się, że już 12 stycznia zagracie razem z nami. Tym razem zbierać będziemy pieniądze dla dziecięcej medycyny zabiegowej. To niesamowite, że gramy nie tylko w całej Polsce, ale i na całym świecie. Gramy razem w miastach, miasteczkach i wsiach, a to wszystko dzięki Wam. To świetnie wpisuje się w nasze tegoroczne hasło: wszystkie ręce na pokład. Niech ta dobra energia popędzi do Was prosto ze sztabu głównego z Warszawy. Dziękujemy, że macie w sobie tyle mocy, że tworzycie finał w swojej codzienności, że chcecie razem z nami wspierać polską medycynę dziecięcą. A wszystko to w atmosferze przyjaźni, zabawy i pozytywnej energii. Gracie już od godziny 12, będzie m.in. bieg i turniej w kręgle. A co jeszcze będzie się u Was działo? Będzie ogrom atrakcji, naprawdę wspaniała atmosfera. Po prostu przyjdźcie i przekonajcie się sami. Weźcie całą rodzinę, zaproście przyjaciół, bądźmy tego dnia ze sobą, uśmiechajmy się do siebie ciepło i pokażmy, że potrafimy robić razem rzeczy niesamowite. Kolejny finał to okazja, by pokazać, że jesteśmy razem i nie ma dla nas rzeczy niemożliwych. Dziękujemy, że będziecie tego dnia razem z nami. Pamiętajcie, że możecie cały finał oglądać na antenie TVN, TTV i na TVN24, a także przez cały dzień bez przerwy w internecie. My też czekamy na wasze relacje. Dajcie nam znać, jak wygląda wasz finał. Pokażcie, jak wspaniale się bawicie i jak dobrze się razem czujecie. Kochani, ściskamy was mocno, pozdrawiamy gorąco, machamy przyrządem do machania i pamiętajcie, gramy do końca świata i jeden dzień dłużej.